Cześć, siema wszystkim.
Dzień dobry.
A, a dzisiaj trochę inaczej wygląda, prawda? A specjalnie przyjechałem do Krakowa, do koleżanki, która uczy koreańskiego teraz w Krakowie. A moja księżniczka też uczy się koreańskiego z nią.
Pilnie się uczy.
Tak, pilnie, bardzo mocno. A koleżanka przedstawi się.
No, dzień dobry, mam na imię Sukią.
Możesz?
Też mam kanał na YouTubie i z zawodu jestem lektorką języka koreańskiego. Miło Was poznać.
A jakbyście będziecie mogli e, subskrybować jej YouTuber, YouTube, też będziemy bardzo wdzięczni. Więc tak, a mój też.
Zapraszam serdecznie.
A dzisiaj, nie, wczoraj dostałem takie pytanie o kwestię alkoholu na kolacji firmowej. Jak wygląda? Czy można odmawiać, czy trzeba pić? Jak wygląda? A jak wygląda? U was miałaś jakieś...
<laughs> Picie? Picie w Korei?
Tak.
No, mamy nawet dzisiaj picie. <laughs> Przygotowałam specjalnie.
A miała, mia, miałaś taki przypadek na przykład ze starymi ludźmi, jak pijesz alkohol?
Może bardziej z rodziną, a tak to nie za bardzo pracowałam w Korei, powiedzmy dorywczo.
Z rodziną. Aha.
Nie miałam nigdy zawodu w Korei, więc no trochę ciężko.
Mhm. Ale, ale z rodziną jest, zawsze można odmawiać, prawda?
Tak, prawda, ale nigdy nie omawiam, <laughs> bo jak można alkoholu odmawiać?
Alkohol to tak. A serio? Ja już, już bardzo mało piję, na przykład. A nie, nie mogę powiedzieć wszystkie przypadek, ale jak też czasem słyszę o alkohol. Na przykład mój kolega, który pracuje w innej firmie, czasem musiał pić strasznie dużo do trzeciej noc, chociaż jest dzień normalny, tyle piją alkohol, ale przynajmniej w mojej firmie tak nie ma taka sytuacji.
Mm.
Po prostu, jeżeli ktoś nie chce pić, nie musi pić.
Mm.
Ale czasem, no czasem tak dziwnie patrzą, dlaczego nie pije.
No fajnie.
Wtedy po prostu powiem, że muszę prowadzić auta.
Właśnie, najlepsza wymówka.
Tak, tak.
Jestem autem. <laughs> Dzisiaj samochodem.
Tak. Muszę prowadzić autem albo biorę tabletki, leki.
O, tabletki.
Tak. Ale w mojej firmie taka wymówka nie działa.
O.
Bo
No to jak wrócić po piciu?
nie, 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 nie. No samochodem to, to może czasem działać, ale tabletki to nie działa, bo prezes ma cukrzycę, biorę tabletki codziennie, ale też pije alkohol, tak.
Mhm. I piję alkohol, to niedobrze.
Więc to nie działa. Więc no, najlepsze jest, dzisiaj jestem autem, z autem przyjechałem albo coś takiego.
Mm.
Ale czasem, czasem mój szef na przykład i tak proponuje alkohol.
Mm.
Więc czasem muszę pić, ale po piciu tak muszę zamawiać taksówka albo
A samochód gdzie zostawić?
w restauracji.
O nie.
I następnym dniu znowu muszę jechać.
To jest straszne.
Tak, wcześniej rano muszę specjalnie wstać, żeby odebrać moje samochody. Albo muszę zadzwonić kolegi, który można prowadzić.
Mhm.
No taka sytuacja.
No to ciężka sprawa.
A koło firmy dużo są taki przypadek. Po alkohol albo po prostu zamawiają dwie taksówki.
Mhm.
Jeden taksówkarz prowadzi auta i z taksówką jeżdżają.
Mhm.
A kiedy zacząłem pracę?
Mhm.
Niedawno. Chyba pierwszy dzień było. Pierwszy dzień. Wtedy jeden pracownik starszy, około pięćdziesiąt lat.
Mhm.
I było, nie wiem jak po, nie wiem jak po polsku, konde! Wiesz, co to znaczy konde, prawda? A możesz wyjaśnić, co to jest konde?
Wiem. Nie. W sensie kondy to jest zawsze, może być, najczęściej to jest starsza osoba, ale też może być młodsza, młodsza osoba. To jest taka osoba, która narzuca swoje y, opinie, że musicie tak zrobić, albo za moich czasów to nie było tak, a wy młodzież i tak dalej.
Dokładnie.
To jest właśnie taki rodzaj człowieka kondy.
Tak, dokładnie, dokładnie. A on skończył kiedyś piechoty morskiej, 해병대.
<laughs> O nie.
I więc jeszcze bardziej mocniejszy poziom, więc na, w czasie kolacji nagle przyszedł i proponował piwo. Tak wylał całe butelki.
Ale w pracy.
Oficjalnie było po pracy, ale tak, tak.
A, okej. Ale jeszcze pracowaliście, tak? Ojoj.
Dał całe butelki i musiałem wypić naraz.
Ale piwo?
Tak, piwo, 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 piwo.
Soju? Piwo.
I potem ja też wylałem dla niego.
Mhm.
I on też naraz wpił. I jeszcze było obok mnie mój szef, jeszcze mój przełożony. Cztery osoby było wtedy.
Mhm. Mhm. Wszyscy pili.
Tak, piliśmy do pierwszej nocy.
Wow.
I minimum dwadzieścia butelek było.
dwadzieścia cztery osoby.
Tak.
dwadzieścia. No to po ile piliście?
Jeszcze kilka butelki soju było. Bo mie- mieszamy czasem, prawda?
Mhm.
Somek. To się nazywa somek.
Somek, soju i mekciu.
No.
Mieszanka.
A więc w następnym dniu tak strasznie bolała mnie głowa.
Kaca.
Tak, kaca, ale tak początkujący zawsze denerwują się, prawda?
<laughs> Normalnie. Mhm.
Chociaż o pierwszej przyjechałem do domu, o drugiej poszedłem spać, ale wstałem o szóstej trzydzieści normalnie. Strasznie śmierdzi, śmierdziłem przez alkoholu, tak.
<laughs> Alkoholem, tak? O nie.
Strasznie umyłem zęby prawie dziesięć minut i poszedłem do firmy, ale wszyscy wiedzieli, że ja piłem alkohol.
<laughs> Aż tak źle. O matko.
Tak, więc, no, ale nie zawsze takie jest.
Mm.
A jak wygląda w Polsce? Może będziecie opowiadać na komentarzu? Ciekawy jestem. O, ale jak wygląda ludzie, ludzie u was?
Z rodziną?
Mhm.
To raczej, no zależy, nie? Od rodziny też, ale na przykład w mojej rodzinie mama w ogóle nie pije, tata może trochę, więc tak okazjonalnie, może jedną szklankę piwa i tyle, no, po, po kolacji, tak.
Aha. Serio?
Tak to nie pijemy.
A co u ciebie?
Aha.
Wszyscy piją?
U nas
<laughs>
szczerze, z tatą nigdy nie piłem alkoholu.
Dobra.
Tak, z bratem tylko czasem cimek.
Może tata nie pije w ogóle?
Nie, tata lubi pić alkohol.
Ale z synem nie pije?
Z znajomymi raczej.
<laughs>
Ale po prostu jak już jestem w domu, tata wró- już jest w domu, ale już tak połowa tak <laughs> z oczu ze znajomymi.
Mm. <laughs> Okej, okej. Mój tata nie chodzi.
Ale czasem ciekawy, jak wrócił po alkohol.
Mhm. Mhm, rozumiem.
Ciekawy, ale zawsze tak normalnie wróci i tak już pijany czasem.
Mhm, rozumiem.
Ale, ale już nie piję, już nie piję, bo chyba tata też czuje, że niezdrowy.
Mhm. Mhm. No tak.
No więc przynajmniej w tym roku chyba jeszcze nie pił. Tak słyszałem.
Mhm. U nas też nie za bardzo.
No, a ja w czasie studia strasznie dużo piłem.
<laughs> Dużo piłeś? A w, ale w Polsce?
Tak, tak pamiętam. Tak w Polsce, w Polsce.
Aha.
Ale nie wiem, czy w porównaniu do Polaków chyba może nie tak dużo, ale myślę, że dużo piłem. Dosyć dużo.
<laughs> Okej.
No często tak zemdlałem przez alkoholu.
<laughs> Aż tak.
No, a na przykład u nas w firmie niedawno, chyba w grudniu, mieliśmy firmowe spotkanie, tak jak Wesik, ale było tak też Polak, polski pracownicy też mieliśmy.
Mhm. Mhm.
Jed, po prostu za, le, rezerwowaliśmy hotel, żebyśmy nocować.
Mhm. I pić.
Poszliśmy tak, w restauracji, byliśmy. Mój przełożony strasznie dużo pił wódki.
Mhm. O nie.
Też zemdlał. I z rynku do hotelu musiałem tak podnosić ramiona.
Urwał mu film.
Tak, i on trochę wymiotował na moje, na moje ubranie trochę.
O nie, fuj. <laughs> Jak można tak?
Ale, ale tak udało się wrzucić do łóżka, trochę rozbierałem, trochę wlałem twarz do wody.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Tak było.
Ciężko.
A proszę opowiadać, jak wygląda w Polsce. A dzisiaj chyba tyle wystarczy, nie?
<laughs> Myślę, że tak.
No, następnym razem chyba będziemy nagrywać.
Tak, więcej.
Lepsze. No, więcej, więcej. To życzę wam miłego weekendu albo miłego urlopu, nie?
<laughs> Miłego urlopu, tak jak ktoś ma wakacje.
Wakacje. No, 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 to dobrze. Dziękuję.
Do zobaczenia.
Na razie. Pa, pa.